Fasten your seatbelts for a Beenox recreation!
No cześć, siemanko, z tej strony Pablito i witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale z gry Crash Team Racing Nitro-Fueled. To jest gra, na którą czekałem od y, dobrych kilka miesięcy tak naprawdę i to jest gra mojego dzieciństwa, zresztą tak samo jak Spyro, które niedawno razem ukończyliśmy. Y, ten oryginalny remaster Crasha również posiadam, aczkolwiek y, stwierdziłem, że nie chcę go nagrywać na kanał. W każdym bądź razie ja jestem mega podjarany tą grą, po prostu czekałem na nią i do tej pory mam jeszcze ten oryginał, yy, który działa mi na PlayStation jeden, więc, ale niestety tamta konsola jest u moich rodziców, więc niestety nie mam możliwości grania sobie, więc tym bardziej jestem mega podjarany, że wyszło to na PlayStation cztery razem ze wszystkimi mapami, które były też w tym dodatku, który wyszedł na P S dwa, czyli Nitro Kart. My sobie bez zbędnego gadania robimy nowy slocik. Wow. Ym... Wezmę sobie ten klasik w zasadzie. Czemu? Kurczę, nie wiem, teraz serio, nie wiedziałem, że będę musiał takie decyzje podejmować teraz na wejściu do gry. Ym... Czy... Dam sobie easy, bo... Bo chcę, żeby to nagrywanie było dla mnie przyjemnością, a nie wkurzaniem się po prostu. Dobra, zmieniamy oczywiście od razu postać, bo ja zawsze grałem Polarem, zawsze grałem tym misiem i tak zostanie. Aha, to jest nieaktywne. A, nie, ja tak nie chcę. W ogóle tutaj jest pandzioszka do odblokowania i trzeba zdobyć czternaście żetonów Crash Team Racing, żeby sobie ją odblokować. W każdym bądź razie nieważne i weźmiemy sobie samochodzik, który będzie niebieski. Bo tak. I bez tej dziwnej ósemki, ponieważ jest mi ona totalnie zbędna. O. Mogę coś zrobić z kołami? Nie, więc po prostu bądźmy ready i rozpoczniemy przygodę. Czy ktoś będzie tutaj do nas gadał na początku? Pamiętam, że tam wtedy gadał do nas Aku Aku.
Aha, widzę, że tutaj coś pozmieniali troszeczkę. Nie wiedziałem, że w orygin- nie wiem, czy w oryginale też tak było, że można było bombę aktywować od razu kółkiem. Ja pamiętam, że ona po prostu się turlała, dopóki w coś nie trafiła. A czy to była ściana, czy przeciwnik, to już była inna kwestia. O! Gra jest niestety po angielsku, bez napisów i ja nie jestem w stanie z tym nic zrobić. No ale musicie mi to wybaczyć.
Greetings, creatures of this planet. I come to compete. So, you pesky Earth slugs like to race, eh? <laughs> Well, I, Nitrous Oxide, am the fastest racer in the galaxy. I travel the stars looking for creatures to test my skills. It's a little game I call Survival of the Fastest. Here's the way we play. I challenge the best driver of your world to a race for the planet. If your driver wins, I'll leave your miserable little rock alone. But if I win, I will turn your entire globe into a concrete parking lot and make you my minions. <laughs> Get ready to race for the fate of your planet.
O!
Welcome to the adventure area. You can travel around this area and practice your driving skills. The dots and stars on the map represent warp pads which lead to races. When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive into a warp pad that has an active warp vortex, and it will take you to the track's starting line. Finish the track in first place to win a trophy. As you collect more trophies, other tracks will unlock. Good luck and drive fast.
No i pięknie. Fajne było to intro, podobało. Myślałem, że ten miś jest jakiś brudny.
Super. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tego przedłużali, nie będziemy tego zwiedzać, bo to wszystko jakby przyjdzie w swoim czasie i wbijamy od razu do pierwszego poziomu, to będzie chyba plaża. Oczywiście, że jest. Um... Fajnie, mega się jaram. Drop a beaker just a trucking missile is about to hit you to deny it. Okej. Fajnie, ja się jaram mega, słuchajcie. Yy, naprawdę czekałem na tą grę bardzo, bardzo, bardzo długo. Od kiedy w, w zasadzie wyszedł tak naprawdę zremasterowany Crash Bandicoot, ta seria, trzy oryginalne gry, to liczyłem na to mocno, że to będzie tylko kwestia czasu, aż wyjdzie Crash Team Racing. No i jak widać się doczekałem. Z kopyta. Aha. Dobra, tutaj już widzę ostro się strzelają, więc... Yy... Gramy na easy, więc to tak naprawdę nie jest... Czemu to gówno nie skręca? Dobra. Stara sztuczka z zostawieniem fiolki na... O, na zakręcie też widzę, ktoś pomyślał. Nawet dwie. Macie trzecią. Ciekawe, czy ktoś to wie... wiedzie w ogóle. Yy, tak, wjechałem właśnie w swoją własną fiolkę. Tam chyba nikt w nią nie wjechał, więc... A, ktoś jednak wjechał. W ogóle strasznie ich odstawiłem do tyłu. Ten easy mode jest naprawdę aż za łatwy, aż teraz mi jest głupio, że to wybrałem. Podoba mi się, jak te postacie tak wylatują w powietrze. Znaczy te postacie, no w zasadzie tylko on to robi na razie. Czy to jest już ostatnie okrążenie? Tak. I jak się słodko cieszy. No dobra, ale udało się wygrać w każdym razie ten wyścig. Zdobyłem trofeum Off to a Good Start.
Yy, nie będziemy czekali, aż wszyscy ukończą wyścig, tylko dajemy sobie continue. Sama gra wygląda bardzo ładnie, te światłocienie takie padające na nich przy tym zachodzie słońca naprawdę super. Mega mi się podoba. Naprawdę. Oczywiście tutaj za wygrane wyścigi dostajemy też nagrody. Zbieramy żetony, zbieramy puchary. Jestem ciekawy, czy będzie to podium pokazane tak, jak to było w oryginale. Coś jest, ale... O! No i pięknie, kontynuujemy wobec tego.
Congratulations, you win a trophy.
On coś będzie gadał, nie? No.
You can go faster through turns by power sliding. Press the power slide button while performing a hard turn.
O, no i proszę, odblokowaliśmy sobie naklejkę.
Congratulations! You have just earned your first customization item. You can change and customize your character and cart in the pause menu.
In the pause menu, okej. Dobra, gdzie tu pulsuje mi... Tam. Co to jest za poziom? A, okej. Słuchajcie, w tej serii raczej skupimy się głównie na zdobywaniu tych trofeów. Nie jestem pewny, czy będę pokazywał, jak zdobywać te tokeny i tak dalej. Um, bo to jest wracanie w to samo miejsce po kilka razy i jakby chyba nie, chyba nie chcę mieć aż tylu rzeczy na, w tej serii. Po prostu sobie przejdziemy tę grę w taki sposób. Wydaje mi się, że to będzie dobra decyzja. A, okej. Jedziemy! Dobra. A, zapomniałem, że ta kula strzela. Nieważne, zostawmy im to z tyłu, taką małą niespodziewankę. Super, że trafiłem w skrzynię. Czuję, no właśnie, czuję, że są blisko mnie.
Boże, pamiętam jak z moją... Wow! Pamiętam, jak z moją siostrą w to grałem. Cały czas omijam ten moment, kiedy mogę użyć boosta, ale dobra, nieważne. Dobra, mamy skrzynkę, super. Ten śmiech w ogóle. Dobra, ta kula jest ogólnie raczej taka średnio bez... średnio bezużyteczna. Średnio użyteczna, jeżeli chodzi o takie mapy, gdzie jest dużo zakrętów. Świetny skok. Boże, zaraz wjadę i... Dobra. Bardzo ładnie. Dobra, mamy skończony kolejny poziom. Nie pamiętam, ile jest poziomów w tym pierwszym świecie i na końcu każdego jest boss, za którego pokonanie otrzymujemy jego postać do wyboru i możemy później nim grać. Fajna jest ta opcja właśnie takiej personalizacji sobie i samochodzików, i wyglądu tych postaci. No właśnie, tak jak mamy tutaj tego tygryska, który jest tutaj już kotkiem. O, bidulek. No, niestety.
Congratulations, you win a trophy. To get a turbo boost while power sliding, wait until the smoke from your exhaust turns black, then press the power slide button. If you wait too long, you'll hear a backfire sound and miss your chance for a boost.
On właściwie... O, mamy nowy zestaw kół, bardzo fajnie. Co miałem jeszcze powiedzieć? On w zasadzie gada to samo, co się wyświetla na tych yy, podpowiedziach. Mystery Caves. Klucze to oczywiście są do zdobycia w momencie, kiedy robimy coś na czas, a tokeny...
Nie pamiętam, co, nie pamiętam, co się robiło za tokeny. Czy to się zbierało literki? Tworzące skrót C T R? Nie pamiętam już. W ogóle mam pootwierane okna, bo jest oczywiście strasznie gorąco i słyszę, jak dzieci drą się na placu zabaw. Okej. Narkam. Uuu. No, wiedziałem, że nie zdążę. Yy, super mnie wyrzuciło do góry. Po prostu bomba, chcę jeszcze. Tam dinozaury na górze biegną w ogóle. Boże, ile tu się dzieje na tych mapach w ogóle teraz. Naprawdę, w porównaniu z tym, co było kiedyś, to tak naprawdę jest za czym się rozglądać na boki. Okej, czy ktoś to wiedzie? Tam się triceratopsy biją. Masakra. Okej, mamy trzy rakiety i ja sobie je oczywiście zachowam teraz. Świetny wyskok. Zaraz mnie coś wyprzedzi na bank. Jeszcze w to wjechałem, dobrze, że tego użyłem. Ja pierniczę, ludzie. Znaczy ludzie. No nie! Serio? Jeszcze będzie tak, że przegram, nie mogę. Okej. Dobra, spadaj w przepaść. A, myślałem, że się usmażył. Dostał? Dostał. Kurde, żółwiku. Okej. Mamy jeszcze jedno, więc fajnie. Jak zbieramy te owoce łumpa, czy też jabłuszka, jak więcej ludzi to kojarzy po tym, to wtedy te wszystkie niespodzianki, które znajdujemy w tych skrzyniach, mają wzmocniony efekt. O co chodzi z tymi żółwiami? Dlaczego to mnie nie wybija? No i... Wow! Nie, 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 ja się przed samą metą nie dam tak wyprzedzić.
Yy, świetne trafienie. Fuck! Nie, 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 nie. Ło. To była walka z Crashem po prostu na śmierć i życie na samym końcu już. Boże, aż mnie palec boli od wci-, od wciskania gazu. O, im dłużej jesteśmy w powietrzu, tym większego speed boosta dostaniemy po wylądowaniu. Fajnie wiedzieć. No i co? Dobra. O, wszyscy śpią, Crash w pilotce. No i dobra.
Congratulations, you win a trophy. When you get a T N T crate on your head, start hopping immediately. If you react fast and hop enough times, the T N T crate will fall off your head before it explodes.
Dokładnie, czyli jak nam T N T wpadnie na głowę, to musimy zacząć podskakiwać i wtedy zrzucimy to sobie. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie w takim razie zakończymy ten pierwszy odcinek. Em, dajcie znać, co sądzicie o, te, o, o grze, dajcie znać, co sądzicie o tym, jak ona wygląda, bo jak dla mnie ona wygląda naprawdę niesamowicie. Ten klimat został zachowany, wszystko jest w o wiele lepszych barwach, więc po prostu dla mnie bomba. No mi nic więcej do szczęścia na tą chwilę nie trzeba. Zremasterowane trzy gry mojego dzieciństwa tak naprawdę, więc ja jestem w niebo wzięty. Yy, Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, żeby zalajkować, żeby skomentować, zostawić po sobie jakiś ślad. My widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym odcinku i trzymajcie się, na razie, cześć!